Partia PO została założona w ogóle przez komunistów. No i Olechowski, Tusk i cała ta plejada tych gwiazd ówczesnych, która zdecydowała się obalić rząd Olszewskiego w roku 92 bodaj, no ostatecznie zaczęła Polskę rozgrabiać, bo to gwarantował układ okrągłego stołu, czyli starzy komuniści dzielą się władzą z opozycją tak zwaną. Przy tej okazji opozycja gwarantuje, że starzy komuniści nie zostaną osądzeni w tak zwanym nowym systemie, bo rozliczeń nigdy nie było, a przy tej okazji, drodzy Państwo, ta nowa plejada gwiazd, czyli tych ludzi, którzy weszli w jakieś układy na przykład z komunistami, tudzież byli zawoalowanymi komunistami jak Tusk, mogli sobie z tego torciku polskiego brać w czasie trwania ich rządów, co im się żywnie podoba, co kto ukradnie, to będzie jego, ale nikt na nikogo żadnych kwitów wyciągnąć nie może. Taki był układ okrągłego stołu, zarządzenie Kiszczaka w ten